Cześć kochani, witajcie. Dzisiaj mam kilka takich taniutkich zdrapeczek. Już dawno nie miałem przyjemności drapać e, zdrapek po złotóweczkę. Mamy kilka słoników, e, lotek mm, i mamy też uśmiechnij się serduszka. Chyba tych mamy sześć, tych pięć, jakoś tak. Tabela wygranych yy, wygląda też nawet, nawet nie tak źle, powiem wam. Pierwszy stopień wygranych to jest yy, w przypadku słonika czterdzieści tysięcy złotych. No to naprawdę jest dość dużo. Tutaj mamy yy, uśmiechnij się. W ogóle pierwszy raz te zdrapki yy, drapię. Mamy tabelę wygranych, tak? To jest... No. I tu musimy znaleźć trzy takie same. Co to w ogóle jest? Poczekajcie, bo ja tu nie ogarniam. Mm, <laughs> nie wiem, co to, co to jest za symbol, nie? Ktoś mi pomoże, ten ostatni, yy, który daje możliwość wygrania, który daje, <laughs> który daje nam wygrać siedem tysięcy złotych. Co to jest, słuchajcie, nie mam pojęcia. Yy, ten drugi od dołu to jest na pewno, to są jakieś kubki z jakimś napojem, lemoniadą czy czymś. Poczekajcie, zrobimy tak. O, nie wiem jak wy, ale ja nie mam pojęcia, co to jest. Niech mi ktoś uświadomi. Tu mamy trzy torebki, trzy palmy, trzy kapelusze, chyba ananasy i cytrynki, ale ten tu u góry, no nie wiem, nie mam pojęcia, ale nieważne, nie o to chodzi. Ważne jest to, co my tutaj w ogóle, czy my w ogóle coś tu kurka wodna znajdziemy w tych, w tych zdrapkach, także zapraszam na króciutkie intro i drapiemy, i drapiemy te zdrapeczki. No dobra, lecimy najpierw ze słonikami, ze słonikami i tu musimy znaleźć słonika pod warstwą ścierną. Tak właśnie myślałem. Tu musi być słonik. A jak będą dwa słoniki, no to wtedy wygrana się nawet podwaja. Wow! No to fajnie. Tu mamy jakąś owieczkę chyba. Królika. Pingwinka. I wiewióra. I wiewióra. Taka jesienna szata graficzna tych zdrapek. No ale nawet ładna, podoba mi się, nie powiem, że nie. Szukamy dalej słoników. Tu mamy motylka, pingwinka, owieczkę i wiewióra. Także puściutko. Kolejna, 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 kolejna. Trzecia zdrapeczka już pingwin. Motylek. Nawet krab się znalazł tutaj, słuchajcie, nawet jest krab. I koza, jest i koza. No i pięknie. Albo nie pięknie, pusto. Nic tu nie wygrywamy. <laughs> Okej, kolejny, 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 kolejny. Co tutaj mamy?
Mamy kozę. Jest słonik. Jej! Może będą dwa. Motylek i owieczka. Mamy jednego słonika. Potem zobaczymy, co tam się kryje. Sprawdźmy jeszcze tą ostatnią zdrapeczkę. Mamy pingwinka, motylka, koza i krab. Pusto. Czyli jedna wygrywana, wygra, wy, <laughs> wygrywana. Jedna wygrana zdrapka póki co. I przejdźmy do uśmiechnij się. Ok. Tutaj szukamy trzy, trzy takie same symbole. Mamy kapelusz, ananas. O, teraz się dowiem, co znaczy ten symbol. Kapelusz, cytrynka po raz drugi, kapelusz też po raz drugi. Mamy cytrynki trzy, ale fajnie. Nie wiem, co one dają, zaraz sprawdzimy. Ale pewnie jest zeta. Cytrynka daje tak złotóweczkę, no ale fajnie. Ale dowiem się za chwilę, za momencik, co to ten symbol jest, ten pierwszy. Jeśli, jeśli go tu znajdę pod tą warstwą ścierną. Mamy cytryneczkę, palmę, cytrynkę, jeszcze jedną, mamy torbę, cytrynka i torba. Słuchajcie, mamy drugą trafioną zdrapeczkę. Fajowo. Druga złotóweczka. Kolejna zdrapka, kolejna zdrapka. Mamy palmę. Że halo, że co to jest? Klapek? <laughs> O kur... No tak, faktycznie, teraz jak patrzę od góry, to jest klapek. No ja... <laughs> O nie. No tak, no zgadza się. To był, to jest klapek. <laughs> Mamy cy- cytrynkę. Klapek drugi. Słuchajcie, mamy drugi klapek. Ananas i trzeci klapek, dawajcie mi. Nie, to jest woda. Także ta pusta. Sprawdźmy kolejną. Klapek. No nie. Palma, klapek, palma, klapek, ej, ananas i ananas. No niestety. A już, a ile daje nam wygrać palma? Palma daje nam dyszkę. Też fajnie. Ale nie tym razem. I uwaga, uwaga, ostatnia zdrapeczka. Klapek, cytryna, klapek, palma, cytryna i uwaga, uwaga, tu będzie na pewno klapek. Nie, palma. <laughs> Puściutko, puściutko. Tutaj nie mamy nic, ale sprawdźmy, ile daje nam ten słonik jeszcze. Ten słonik. Odkryjmy wygraną. Mamy złotóweczkę na pocieszenie.
Summa summarum, trójkę mamy z powrotem. Zainwestowaliśmy chyba osiem złotych, albo dziewięć, albo dziesięć, jakoś tak. Ale nie ma tragedii, coś tu trafiliśmy. Także ja jestem zadowolony, że nie ma totalnego pustaka. Słuchajcie kochani, jeszcze raz macie na dole w opisie filmu link do mojego nowego kanału. Serdecznie zapraszam. No, dzisiaj wam już dzisiaj, no, dzisiaj już wam dzisiaj dziękuję. <laughs> Dzisiaj już wam dzisiaj, co ja gadam? Dzisiaj wam już dziękuję za uwagę, no i zapraszam do kolejnych filmów. Trzymajcie się, hej!